Społecznika, tak bardzo oddanego dla innych, którego rys charakteru, osobowości można określić w jednym słowie. Służby, służyć, pomagać, organizować, tworzyć, ulepszać. Do którego, gdy zwracano się o pomoc, nie pozostawało to bez odpowiedzi, nawet w trudnym czasie zmagania się z chorobą. Żegnamy człowieka o bogatej osobowości i wielu talentach, pasjonata fotografowania, a przy tym bardzo skromnego. Pewnie nie chciałby, by wiele słów na jego temat dziś mówić. Poeta nam powie: śpieszmy się kochać ludzi, bo tak szybko odchodzą. Wiesław odszedł szybko, bo w wieku zaledwie pięćdziesięciu lat, ale jednocześnie odchodził powoli, bo choroba miała swój czas rozwoju, aby dać nam czas, by obudzić w sobie miłość. Wydaje się, że wciąż jest to dla człowieka jednak za szybko. Przeczuwał swoje odejście, bo kiedyś tak powiedział, że Pan Bóg chyba potrzebuje fotografa.
Dziękujemy Ci w tym dniu, tak bardzo bolesnym dla Twojej rodziny, żony Moniki, córki Oli i Julii, żegnania się z Tobą. Chcemy podziękować za to, że Twoje czyn, czy, Czujne oko i sprytna ręka potrafiło ująć najważniejsze wydarzenia z parafii w kadrze aparatu fotograficznego i kamery.
Jeszcze nie tak dawno podążałeś za aparatem długiej procesji eucharystycznej od świąt świątni do naszego kościoła, a następnie do parafii Kleczanów. A dziś przyszło nam Cię żegnać po ostatniej drodze pielgrzymowania ziemskiego do domu Ojca. Dziękujemy z głębokiego serca Tobie, my parafianie, jak też mieszkańcy Twojej miejscowości Żurawica, gdzie też wiele pomagałeś i zrobiłeś.
Wiesław dał się poznać również jako działacz społeczny, propagator kultury, a także pasjonat fotografii. Wiesław był założycielem portalu internetowego Cudze Chwalicie. Jednak z czasem Cudze Chwalicie stało się czymś, co można porównać do fotograficznej rodziny. Wiele wspólnych chwil, wspólnych radości i uśmiechów, wspólnych wycieczek sprawdzi, sprawiły, że staliśmy się sobie bliscy, dlatego tak bardzo odczuliśmy, gdy jednego z nas zabrakło. Kochany Wiesławie, odszedłeś zdecydowanie za wcześnie. Dziękujemy Ci za Twoją dobroć, przyjaźń, za to, że z nami byłeś podczas tak wielu naszych przygód. Nie umiera ten, który trwa w pamięci żywych, a my o Tobie nie zapomnimy. Do zobaczenia po drugiej stronie. Twoi przyjaciele z grupy Zlot Pasjonatów Fotografii Cudze Chwalicie.
Przede wszystkim trzeba powiedzieć bardzo aktywny, bardzo zaangażowany w życie społeczne, który interesował się tym nie tylko, co się dzieje u niego w rodzinnej miejscowości, ale też w gminie. Zawsze miał własne zdanie, którego nie bał się wyrażać. Trzeba powiedzieć, że mimo że to była jego pierwsza kadencja, to mówię, to bardzo zaangażowany i poświęcony swojej pracy, ale też trzeba powiedzieć, że potrafił promować nie tylko miejscowość Żurawice, ale też brał udział w każdych uroczystościach, gdzie robił fotografię, robi to w, robił to w sposób profe-, profesjonalny. Zresztą prowadził też stronę internetową, nie jedną, e, chociażby Żurawica dawniej i dziś, cudze e, chwalicie swego nie znacie. E, na pewno zostanie w pamięci nas. Szkoda, że tak wcześnie. Uważam, że jeszcze wiele dobrych rzeczy mógłby zrobić nie tylko dla swoich mieszkańców, ale i dla całej gminy.
No przede wszystkim pasja. Sam fakt, że te imprezy, które robiliśmy, te zloty, to za nami się statystycznie się śmieję, że mówię, nigdy nie było, zawsze te ludzie się zmieniali, ale była ekipa, trzydzieści kilka osób, różne osoby, trzydzieści procent powiedział. Od kilku lat te same osoby za nami jeździły, na każdej imprezie, byli po kilkanaście razy z nami, mimo wszystko jeździli. Zrobiła się naprawdę z tego rodzina. I to rodzina na kilka tysięcy ludzi.
Powiedziałabym, że człowiekiem był skromnym, skromnym, ale pracowitym. Współpraca układała się w Radzie z radnym bardzo dobrze. To dziś tu wszystkich nas zwołał na ostatnią naszą wspólną sesję, bardzo smutną, z wielkim żalem, smutkiem. Tu uczestniczymy w pogrzebie.